Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie piąte. Oblicz wartość wyrażenia. No i mamy cztery wyrażenia. W tym zadaniu musimy ustalić znaki wyrażeń znajdujących się w wartościach bezwzględnych, no i skorzystać z definicji wartości bezwzględnej, czyli najpierw skorzystamy sobie z przybliżeń. Wiemy, że pierwiastek z 2 to w przybliżeniu 1,41, pierwiastek z 3 to w przybliżeniu 1,73, pierwiastek z 5 to w przybliżeniu 2,24, a pierwiastek z 6 to w przybliżeniu 2,45. No i popatrzmy na podpunkt A. W pierwszej wartości bezwzględnej mamy wyrażenie pierwiastek z 5 minus 2 razy pierwiastek z 3, czyli inaczej mówiąc 2,24 minus 2 razy 1,73. To sobie przeliczcie na kalkulatorze, no i wiemy, że ta wartość będzie wartością ujemną. Czyli korzystając z definicji, podczas opuszczania wartości bezwzględnej muszę postawić minus przed tym wyrażeniem, które znajduje się w wartości bezwzględnej. Teraz druga wartość bezwzględna, mamy tutaj 1,73 minus 2,24. Widać, że to wyrażenie również przyjmuje wartość ujemną, czyli również podczas opuszczania wartości bezwzględnej muszę postawić minus przed całym tym wyrażeniem. Zatem otrzymujemy minus w nawiasie pierwiastek z 5 minus 2 pierwiastki z 3 razy minus w nawiasie pierwiastek z 3 minus pierwiastek z 5. Pamiętamy o tym, że minus przed nawiasem zmienia znaki przy wyrazach w nawiasie, czyli jak w nawiasie miałem pierwiastek z 5, to po opuszczeniu nawiasu mam minus pierwiastek z 5. Jak w nawiasie miałem minus 2 pierwiastki z 3, to po opuszczeniu nawiasu mamy plus 2 pierwiastki z 3. I w drugim nawiasie minus pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 5. No i teraz wykonuję mnożenie tych dwóch nawiasów, czyli najpierw minus pierwiastek z 5 razy minus pierwiastek z 3 to plus pierwiastek z 15, minus pierwiastek z 5 razy plus pierwiastek z 5 to minus 5, 2 pierwiastki z 3 razy minus 2 pierwiastki, minus pierwiastek z 3 to 2, minus 2 pierwiastki z 9, czyli inaczej mówiąc minus 2 razy 3, czyli minus 6. Oraz 2 pierwiastki z 3 razy pierwiastek z 5 to 2 pierwiastki z 15. No i wykonuję redukcję wyrazów podobnych. Pierwiastek z 15 plus 2 pierwiastki z 15 to 3 pierwiastki z 15, natomiast minus 5 minus 6 to minus 11.
I podpunkt B. Mamy tutaj 2 pierwiastki z 6 minus 3 pierwiastki z 3 w pierwszej wartości bezwzględnej. I tutaj musicie sprawdzić, jaka jest wartość tego wyrażenia, czyli 2 razy 2,45 w przybliżeniu minus 3 razy 1,73. No to wyrażenie będzie mniejsze od zera. Ale to sobie sprawdzicie. I drugie wyrażenie 5 pierwiastków z 3, czyli 5 razy 1,73 minus 2 pierwiastki z 6, czyli minus 2 razy 2,24. To wyrażenie będzie większe od zera i to również sprawdźcie na kalkulatorze. No i teraz korzystam z definicji, czyli wiem, że jeżeli w wartości bezwzględnej znajduje się wyrażenie mniejsze od zera, muszę po opuszczeniu wartości bezwzględnej postawić przed nim minus, czyli przed pierwszym nawiasem stawiam minus. A drugi nawias opuszczam, czyli mam 5 pierwiastków z 3 minus 2 pierwiastki z 6, ponieważ ta wartość była większa od zera. No i teraz minus przed nawiasem zmienia znaki w nawiasie, czyli mamy minus 2 pierwiastki z 6 plus 3 pierwiastki z 3 w pierwszym nawiasie razy 5 pierwiastków z 3 minus 2 pierwiastki z 6 w nawiasie drugim. No i wykonujemy mnożenie. Minus 2 pierwiastki z 6 razy 5 pierwiastków z 3 to będzie minus 10 pierwiastków z 18. Następnie minus 2 pierwiastki z 6 razy minus 2 pierwiastki z 6 to będzie minus 4 razy, przepraszam, plus 4 razy 6, czyli plus 24. Następnie 3 pierwiastki z 3 razy 5 pierwiastków z 3 to będzie 15 razy 3, czyli 45. Oraz 3 pierwiastki z 3 razy minus 2 pierwiastki z 6 to będzie minus 6 pierwiastków z 18. No i wykonuję redukcję wyrazów podobnych. Minus 10 pierwiastków z 18, minus 6 pierwiastków z 18 to minus 16 pierwiastków z 18 i tutaj od razu 18 zapisuję jako 9 razy 2. Natomiast 24 plus 45 daje nam 69. No i teraz wiemy, że pierwiastek z 9 to 3, czyli mamy minus 16 razy 3 to minus 48 i pod pierwiastkiem zostaje dwójka. Plus 69 przepisujemy. Podpunkt C. Nasze wyrażenie ma taką postać, no i musimy stwierdzić, co się dzieje w wartości bezwzględnej. Czy to wyrażenie da nam wartość dodatnią, czy wartość ujemną. Na początek muszę wymnożyć tutaj te dwa nawiasy, czyli mamy pierwiastek z 2 razy 3 pierwiastki z 2 to będzie 3 razy 2, czyli 6. Pierwiastek z 2 razy minus 4 to minus 4 pierwiastki z 2. Minus 3 razy 3 pierwiastki z 2 to będzie minus 9 pierwiastków z 2.
I minus 3 razy minus 4 to plus 12. Resztę przepisujemy. Wykonuję redukcję wyrazów podobnych. 6 plus 12 to 18. Natomiast minus 4 pierwiastki z 2 minus 9 pierwiastków z 2 to minus 13 pierwiastków z 2. No i teraz musimy określić znak tego wyrażenia. Mamy tutaj 18 odjąć 13 razy 1,41. Sprawdźcie sobie na kalkulatorze, to wyrażenie jest mniejsze równe od zera, czyli korzystając z definicji muszę podczas opuszczania wartości bezwzględnej postawić przed nim minus, czyli mamy minus 18 minus 13 pierwiastków z 2. No i resztę przepisuję. Pamiętamy, że minus przed nawiasem zmienia znaki w nawiasie, więc jak mieliśmy 18, otrzymuję minus 18, jak mieliśmy minus 13 pierwiastków z 2, otrzymuję plus 13 pierwiastków z 2, no i resztę przepisujemy. Wykonuję redukcję wyrazów podobnych, minus 18 przepisujemy, natomiast 13 pierwiastków z 2 minus 13 pierwiastków z 2 to 0. No i podpunkt D, nasze wyrażenie ma taką postać. Muszę zająć się wyrażeniem wartości bezwzględnej, czyli tutaj również wymnażamy te nawiasy, a następnie będę musiał określić znak tego wyrażenia, czyli czy jest to liczba większa bądź równa od zera, czy mniejsza od zera. 31 pierwiastków z 2 przepisujemy, natomiast wartości bezwzględnej otrzymujemy 5 pierwiastków z 2 razy 3 to 15 pierwiastków z 2, 5 pierwiastków z 2 razy minus 2 pierwiastki z 2 to minus 10 razy 2, czyli minus 20. Następnie minus 8 razy 3 to minus 24 i minus 8 razy minus 2 pierwiastki z 2 to plus 16 pierwiastków z 2. Wykonuję redukcję wyrazów podobnych. 15 pierwiastków z 2 plus 16 pierwiastków z 2 to 31 pierwiastków z 2. Natomiast minus 20 minus 24 to minus 44. No i teraz przyjmujemy, że pierwiastek z 2 to w przybliżeniu 1,41, czyli mamy tutaj 31 razy 1,41 minus 44. Sprawdźcie na kalkulatorze. Takie działanie da nam wynik ujemny, czyli podczas opuszczania wartości bezwzględnej przed tym wyrażeniem muszę postawić minus. No i tak robimy, czyli mamy minus w nawiasie 31 pierwiastków z 2 minus 44. No i pamiętamy, że minus przed nawiasem zmienia znaki w nawiasie, czyli ostatecznie otrzymujemy 31 pierwiastków z 2 minus 31 pierwiastków z 2 plus 44. Wykonuję redukcję wyrazów podobnych. 31 pierwiastków z 2 minus 31 pierwiastków z 2 to 0, czyli ostatecznie otrzymujemy 44. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.